T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Panie pośle, mamy teraz taki czas, kiedy zulowcy, czyli zakłady usług leśnych, ci ludzie powinni pracować. To jest ich sezon. Proszę powiedzieć, jak powinna wyglądać dalsza perspektywa, jeśli chodzi o ich pracę?
Dalsza perspektywa to przede wszystkim praca. Nie forma rekompensat, ale pracy. Zdrowa gospodarka leśna, o czym mówi Polskie Stronnictwo Ludowe, i będziemy bronić tej formuły, dlatego że Polska słynęła i słynie, mam nadzieję, słynąć będzie z dobrej gospodarki, jeśli chodzi o produkcję drewna, komponentów, i praca dla ludzi w Bieszczadach to przede wszystkim praca w lasach dzisiaj. Tam nie ma dużego przemysłu. Sądzę, że pani minister do spraw klimatu i środowiska zrozumie ten temat i przychyli się, zobaczy, że jednak warto pomóc tym ludziom, ale przede wszystkim warto dać rękę dla polskiego przemysłu, polskiej gospodarki leśnej.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.